Gotowi na przygodę? No to ruszamy. Są miejsca, które przyciągają, takie, do których lubi się wracać. Tak właśnie działa Mewia Łacha na Wyspie Sobieszewskiej. To nie tylko rezerwat ptaków, ale też jedno z najbardziej niezwykłych miejsc obserwacji fok w Polsce. Dziś przekonamy się, czy uda się je wypatrzyć. Ruszamy ścieżką przyrodniczą. Cała trasa to pętelka o długości sześć i pół kilometra. Ciekawa wędrówka na około dwie i pół godziny. Do ulicy Świbnieńskiej można dojechać autobusem sto dwanaście albo dwieście dwanaście, albo własnym autem. Miejsca parkingowe są i to całkiem wygodne. Stamtąd kierujemy się w stronę stacji ratownictwa morskiego w Świbnie i w kierunku przekopu Wisły. Wybrałam trasę kamiennym brzegiem. Coś mi mówi, że warto. Po prawej płynie spokojnie Wisła, a jej wiosenne brzegi tętnią życiem. Z lewej strony las, a w nim sosny, brzozy, olchy czarne. Pachnie, szumi, zaprasza. Trasa prowadzi wzdłuż Wisły, choć miejscami lubi zaskoczyć. Wpatrzona w drogę pokonuje kolejne trzy kilometry. Co chwilę coś przykuwa uwagę. Wystające korzenie, ciekawe uformowane drzewa, pojedyncze konary, które trzeba przeskoczyć lub obejść. Każda taka przeszkoda to mała przygoda, a przygód, jak wiadomo, nigdy za wiele. Gdy kończy się kamienna ścieżka, pojawiają się pierwsze tabliczki rezerwatu. Do wieży prowadzi mnie wąska, piaszczysta ścieżka. Jest i ona, malownicza wieża widokowa. Wchodzę na górę powoli. Czy dziś będą? Są! Na małej wysepce uformowanej przez fale i piasek. Leżą, odpoczywają i zupełnie jakby czekały właśnie na mnie. No ale skoro są dwie, to może jest ich więcej. Ptaki opanowały całą wysepkę. Też wygrzewają się w słońcu. Piękne widowisko. Ale szukam dalej. I wtedy jest cała grupa. Mnóstwo fok szarych. Wylegują się, wygrzewają leniwie i przeciągają. Czyż to nie jest wspaniały widok? Jestem przekonana, że w tym tłumie z pewnością są młode. To prawdziwa nagroda. Tak, właśnie dla takich chwil warto tu przyjść. Ta radość, którą trudno opisać, trzeba ją po prostu poczuć. Zdecydowanie warto zabrać lornetkę. Przy odrobinie szczęścia jest tu co oglądać. To tyle na dziś. Drogę powrotną pokażę Wam następnym razem. Już teraz wiem, że będzie równie ciekawa. Do zobaczenia na szlaku.